Takie oto warunki. Z dwóch stron śnieg. Środkowy pas zrobiony w miarę. A do lotniska 150 km, do Berlina samego 166. Autko zaparkowane. Za nami ponad 300 km. Przyjechaliśmy z Jeleniej Góry do Berlina na taki parking, który jest w pobliżu lotniska. Koszt takiego parkingu wyszedł około 45 euro za tydzień. No, przeogromny parking. Tutaj jest dodatkowo transfer w cenie. No i co? Lecimy teraz na lotnisko. Tak więc widzimy się za momencik. Oczekujemy na lot. Na Teneryfę. Jak się czujemy?
Git.
Zostało nam jeszcze 5,5 godziny do celu. I wyjdzie mniej więcej, jak przylecimy, 4000 km od naszego miejsca.
Good morning, ladies and gentlemen.
Właśnie wylądowaliśmy i jesteśmy przy punkcie, gdzie odbierają bagaż. To jest właśnie nasz lot. Czekamy na nasze bagaże, a naprzeciwko jest biuro, w którym wypożyczyliśmy auto. A więc wszystko w jednym miejscu. I autko odebrane z firmy Sisar. Dostaliśmy Suzuki Vitara. Każde auto jest ponumerowane miejscem parkingowym i wtedy jest odbiór. Fajnie, szybko, bezproblemowo. 48 euro kaucji. Gdy oddamy auto zatankowane do pełna, to zwracają. I wyjazd. Zaczynamy naszą przygodę od miejsca, które totalnie skradło nam serce. Właśnie zaczynamy naszą przygodę na Teneryfie, więc usiądźcie wygodnie, bo będzie dużo słońca, pięknych widoków i trochę liczb, które pokażą, że takie wyjazdy wcale nie muszą kosztować fortunę. Zamieszkaliśmy w hotelu Gara Suites Golf and Spa w Las Americas. Dosłownie rzut beretem od lotniska, bo jakieś 15 km. Już od pierwszych chwil wiedzieliśmy, że to będzie świetna baza wypadowa. No to co? Zaczynamy tę hiszpańską przygodę.
Oh, yeah. To jest Wili TV, zaczyna się dzień. Kamera włączona, uśmiech w tle. Rodzina razem, każdy zna tu plan, bo najpiękniejsze chwile to my, tu i tam. Malwinka się śmieje, marzenia ma wielkie, Jakub pełen energii, przygoda za chwilkę. Magdalena, mama, serce tego domu, Jacek, tata, zawsze gotów iść do przodu. I Bella z nami, śnieżno-biała, mała, czworonożna radość, co wszędzie biega. Nie liczy się droga, nie liczy się cel, gdy razem przeżywamy każdy nowy dzień. Nie liczy się droga, nie liczy się cel, gdy razem przeżywamy każdy nowy dzień. Nie liczy się droga, nie liczy się cel, gdy razem przeżywamy każdy nowy dzień. Yeah. Wili TV to nasz wspólny świat. Rodzina, pasja, słońce, wiatr. Wakacje, śmiech i setki chwil.
Zaczynamy od pokoi, bo to było pierwsze, co zrobiło na nas naprawdę dobre wrażenie. W hotelu Gara Suites dostaliśmy duży, przestronny apartament, idealny dla rodzin 2+2. Już po wejściu było widać, że miejsca jest naprawdę sporo. Osobno sypialnia, duży salon, a do tego duży balkon, na którym wieczorami można było spokojnie usiąść i odpocząć po całym dniu. W środku było jasno, czysto i naprawdę komfortowo. Każdy miał miejsce na swoje rzeczy, nikt nie musiał się przepychać czy kombinować, gdzie co schować. Jak na tę cenę i standardy, naprawdę bardzo pozytywnie. To był świetny start naszego pobytu. Teraz przechodzimy do tego, co chyba najbardziej cieszyło wszystkich, czyli baseny. Hotel ma naprawdę fajny kompleks basenowy, a największym plusem było to, że woda była podgrzewana. Dzięki temu nawet w dni, kiedy było troszkę chłodniej, można było wskoczyć bez zastanowienia. Dzieciaki praktycznie nie wychodziły z wody. Jest tu basen główny, spokojniejszy dla części dorosłych, jak i brodzik dla dzieci. Leżaków było sporo, więc nie było walki o miejsca, a cały teren jest zadbany i przyjemny do spędzania czasu. Do tego dochodzi strefa spa, która naprawdę jest fajna. Jeśli ktoś chce się totalnie zrelaksować, jest sauna, jacuzzi, wszystko, czego potrzeba, żeby się wyciszyć i naładować baterię. My korzystaliśmy kilka razy i za każdym razem było super. To zdecydowanie jest mocniejszy punkt tego hotelu.
No i jedzenie. Temat, który zawsze budzi emocje. My wybraliśmy opcję HB, czyli śniadanie i obiad, kolację. I muszę powiedzieć, że byliśmy naprawdę zadowoleni. Jedzenie było różnorodne, codziennie coś innego, świeże i dobrze doprawione. Na śniadanie klasyka, jajka, naleśniki, świeże owoce, pieczywo, wędliny. Każdy mógł skomponować coś pod siebie. Obiadokolacje też trzymały poziom. Były ryby, mięsa, makarony, sporo warzyw, a do tego zawsze coś dla dzieci. Nie było monotonii, a to dla nas duży plus. Widać było, że kuchnia stara się, żeby każdy znalazł coś dla siebie i to się naprawdę udało. Podsumowując, jedzenie bardzo dobre, różnorodne i zdecydowanie na plus. Na koniec pokażę Wam jeszcze coś, o co często pytacie. Przykładowe ceny podstawowych produktów w sklepach na Teneryfie. Wpadliśmy kilka razy do lokalnego marketu i ceny są naprawdę przystępne, zwłaszcza jak na wyspę turystyczną. Oto kilka przykładów, gdzie pokazujemy na filmie, jak się prezentują ceny. Ogólnie zakupy nie były drogie, a wybór produktów naprawdę duży. To fajna opcja, jeśli chcecie czasem zrobić sobie coś na szybko w pokoju albo zabrać przekąski na plażę czy wycieczkę. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że ten mały przegląd hotelu Gara Suites pomógł Wam zobaczyć, jak wygląda pobyt na Teneryfie od środka. W kolejnym odcinku zabierzemy Was do Loro Parku, pokażemy Wam, jak wygląda cały park, co warto zobaczyć i oczywiście podamy dokładne ceny, ile nas to wszystko kosztowało. Jeśli chcecie być na bieżąco z kolejnymi filmami, to subskrybujcie kanał i zostawiajcie łapkę w górę, bo to naprawdę pomaga rozwijać ten projekt. Do zobaczenia w następnym odcinku. Hej!
No i to tyle w dzisiejszym materiale. Śledźcie Wili TV po następne filmiki.